Cześć, tu Beata. Dzisiaj opowiem Wam o zabawce marki vtech Kostka Aktywności. Kostka przeznaczona jest dla dzieci w wieku od 9 do 36 miesięcy. Jak widzicie, to naprawdę spora kostka, jest pełna różnych funkcjonalności. Na 5 ściankach kostki znajdziecie różne zabawy. Na tej ściance mamy pianinko, książeczkę oraz misia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do zabawy boki mają chęć. Hurra! Czas na zabawę!
Przyciski pianinka są podświetlane, uczą cyfr od 1 do 5, kolorów, a także nazw zwierzątek.
1!
Naciskając ponownie ten sam przycisk, usłyszymy kolor lub zwierzątko.
Czerwony! Świnka kwiczy.
Przewracając stronę książeczki, usłyszymy piosenkę.
Owieczka mała wita cię, wita cię, wita cię. Skakać będzie cały dzień, chodź i przyłącz się.
Na stronach książeczki znajdują się słowa piosenki. Możemy zaśpiewać je razem. Na kolejnej ściance znajdziemy elementy, które służą wzmocnieniu umiejętności motorycznych maluszka. Tutaj na przykład mamy ruchome klocki, które możemy obracać. Każdy klocek ma inny kształt. Mamy koła, kwadraty. Możemy uczyć się wraz z dzieckiem nazywać poprawnie kształt, a także nazywać przedmioty bądź owoce, które widzimy na obrazku. Mamy też tutaj ruchome koła zębate, które również rozwijają paluszki dziecka. Na następnej ściance uczymy się dopasowywania kształtów. W zestawie znajdziemy 4 różne klocki, a naszym zadaniem jest dopasowanie ich do odpowiednich otworów. Mamy trójkąt, gwiazdkę, kwadrat oraz koło. Na środku znajdziemy również duży otwór, dzięki czemu łatwo będzie nam wyciągnąć elementy, które wpadły do środka. Na następnej ściance również mamy ruchome elementy, tym razem służą one do przesuwania i obracania. Mamy tutaj motylka, którego musimy przesunąć na samą górę, małpkę, którą wkręcamy oraz ptaszka, którego przesuwamy w lewo bądź w prawo. Na górnej ściance znajdziemy ciekawy zegar. Wskazówka wskazuje zwierzątka, ucząc nas ich nazw oraz przedmiotów, które trzymają w rączkach. Jeśli zabawka Wam się podoba, dajcie łapkę w górę. Więcej informacji o produktach znajdziecie na stronie vtech.trefl.com.